Witam Was bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku z historii wrestlingowych. Tutaj podejmuję dzisiaj temat Jeffa Hardy'ego, mojego ulubionego high flyera. Zawsze przyjemnie, bardzo mi się na niego patrzyło, a podsunął mi ten temat właśnie tutaj osoba z komentarzy, Rafa Ciepela. Bardzo Ci dziękuję i też spełniam Twoją prośbę. Nagrywam odcinek o Jeffie Hardym i jego upadku, niestety tak to mogę nazwać, kariery dosyć. Jak sam Jeff twierdzi, gdyby nie jego problemy, mógł być nawet większym zawodnikiem niż John Cena. Tutaj kwestie są sporne, ale sam Jeff tak powiedział, więc to jeszcze chciałem zaznaczyć. A Wam chciałbym podziękować za wszelkie łapki w górę, subskrypcje, wyświetlenia i na kanale Kubincast, i na kanale Kubin. Bardzo Wam za to dziękuję. I bez przedłużania chcę już przejść do omawiania tematu tragicznego upadku Jeffa Hardy'ego. Jeff Hardy debiutował w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku w samej federacji W W F w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku do dwa tysiące trzeciego roku. Później po przerwie wrócił w dwa tysiące szóstym roku do dwa tysiące dziewiątego roku. No i następnie powrót w dwa tysiące siedemnastym roku do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. W międzyczasie występował w T N A i w A E W. A teraz przedstawię Wam historię od samego początku jego kariery. Pierwsze zwolnienie Jeffa w W W E już miało miejsce w dwa tysiące trzecim roku. Podobno federacja pozwoliła mu odejść i to sam Jeff odszedł z federacji, ale inne źródła podają, że sam Jeff po prostu został zwolniony za aferę narkotykową. Nie zdał wtedy testu narkotykowego i odmówił przystąpienia do odwyku. Po roku, w dwa tysiące czwartym roku podpisał kontrakt w T N A, no ale już niestety w dwa tysiące szóstym roku został już zwolniony znowu za narkotyki. Jak sam przyznaje w wywiadzie, federacja T N A nigdy nie zaproponowała mu w tamtym czasie odwyku, tak jak to zrobiło W W E, a sam wtedy Jeff odmówił. Teraz cytuję Jeffa Hardy'ego. W T N A poczułem się trochę szalony. Zostałem zwolniony za opuszczenie kilku gal. Sam Jeff twierdzi, że to go zmotywowało do kompletnego oczyszczenia się z narkotyków, że sama federacja T N A nie zaproponowała mu w tamtym czasie odwyku. Sam stwierdził, że jego kariera jest tak jakby na włosku przez jego problemy z narkotykami i z alko-, z alkoholem i sam chce po prostu to zmienić. Według relacji Jeffa po oczyszczeniu kompletnego jego organizmu z narkotyków pojawił się na kilku eventach w T N A i w W W E na SmackDown. I miał w tamtym czasie dwa kontrakty na stole. I z T N A, i właśnie z W W E.
Po samym powrocie do federacji Jeff zdobył W W E Championship, bo podpisał kontrakt z W W E, jak sam Jeff też powiedział. To był jego dom, tam zaczynał swoją karierę i tam chciał wrócić. Ale niestety już po powrocie, po oczyszczeniu go z narkotyków, po roku znowu Jeff został zwolniony. Przepraszam, nie zdał testu narkotykowego po roku pobytu w federacji. Sam Jeff opowiada, jak poszedł na odwyk. Teraz znowu cytuję Jeffa. Coś się zmieniło. Poczułem, że byłem jak zombie. Sam Jeff relacjonuje, że myślał, że sam da radę, ale niestety nie dawał rady z narkotykami, z jego nałogiem, który coraz częściej przyczyniał się do tego, że jego kariera wyglądała tak, jak wyglądała. Ale już po latach czuję, że to była dobra walka z jego nałogami, z narkotykami i z alkoholem. Mówił o tym w wywiadzie kilka lat temu, więc tutaj na duży plus do Jeffa. Ale przechodząc dalej, w dwa tysiące dziewiątym roku Jeff został zatrzymany przez policję dlatego, że miał jakoby rozprowadzać leki na receptę i posiadać sterydy anaboliczne. Zarzuty niestety zostały potwierdzone, został przeszukany jego dom i znaleziono tam między innymi pigułki nikotyny, tabletki somy i ponad pięćset mililitrów sterydów anabolicznych. W międzyczasie też znaleziono kokainę. I sam Jeff Hardy właśnie został też wtedy zwolniony z federacji. W dwa tysiące jedenastym roku miał stoczyć walkę wieczoru w T N A między właśnie Stingiem w No Disqualification meczu. Niestety Jeff, pojawiając się na rampie, zataczał się, wyglądał, jakby był zdezorientowany i miał zaraz się przewrócić. Po tym, co zrobił Hardy, został wysłany kolejny raz na odwyk przez T N A. Okazało się na tym odwyku, że Jeff bierze bardzo silny lek na receptę, który działa rozluźniająco na mięśnie, na mózg. Miało to miejsce właśnie w tym roku. Niestety, niestety łączył sam ten lek z alkoholem. Jak ten lek miał właśnie za zadanie rozluźniać mięśnie, mózg. Był stosowany przez Jeffa pewnie przez jego akcje, które wykonywał, przez różne kontuzje i otrzymywał bardzo silne akcje tak samo od przeciwników. Wiele osób w tamtym czasie też stosowała różnorakie leki po przyjmowaniu ciężkich akcji, ale sam Jeff, skakając z drabin, wykonując swoją akcję kończącą Swanton Bomb, na pewno odczuwał to bardzo mocno. Po dwóch latach procesu Jeff Hardy trafił na dziesięć dni do więzienia i musiał zapłacić kaucję. Po tym incydencie Jeff Hardy walczył dalej w T N A, wrócił do W W E w dwa tysiące siedemnastym roku na WrestleMania w ladder meczu o Raw Tag Team Championship, zapowiedzeni przez New Day. Nikt tego kompletnie się nie spodziewał. Fani dostali taki fajny szoker na WrestleMania i widzieli, że Jeff i Matt byli w formie. Zdobyli oczywiście wtedy te tytuły. I jak już wszystko wydawało się, że jest w porządku z Jeffem, że nic złego już na niego nie czeka, niestety w dwa tysiące dziewiętnastym roku został zatrzymany przez policję za publiczne zażywanie narkotyków i prawdopodobnie też był pod wpływem alkoholu. W dwa tysiące dwudziestym roku, bodajże na początku roku, został jeszcze zatrzymany, zostało odebrane mu prawo jazdy, bo prowadził po alkoholu. Niestety to była tragiczna historia Jeffa Hardy'ego. Przez narkotyki, alkohol zniszczył sobie całą karierę. Sam kilka lat temu w wywiadzie twierdził, że gdyby nie narkotyki, gdyby nie alkohol, zdo-, zrobiłby o wiele większą karierę, nie zostałby tyle razy zwolniony. I niestety na tym bardzo ucierpiała jego kariera, bo był bardzo utalentowany, niesamowity high flyer, wiele osiągnięć pomimo tego wszystkiego w W W E czy T N A. Pojawił też się sporadycznie w A E W ze swoim bratem Mattem. Zapewne gdyby nie narkotyki i wszelakie używki, które spożywał przez całą karierę, żeby uśmierzyć swój ból, z tego co relacjonował Jeff Hardy, miało to za zadanie uśmierzyć jego ból i pomóc mu to wszystko przeżywać przez te ciężkie akcje, które wykonywał, czyli skoki z drabin, jego Swanton Bomb, wykonywał akcje, których nikt inny raczej by się nie podjął. Gdyby nie to, zrobiłby zapewne większą karierę. A ja Wam dziękuję za ten odcinek. Zapraszam Was w każdy poniedziałek o godzinie osiemnastej, w każdą środę o godzinie osiemnastej i w każdy piątek o godzinie osiemnastej, tam już na kanał Kubin. Czekają Was, myślę, że dużo ciekawych odcinków, tematów, a ja Wam dziękuję za oglądanie. Piszcie w komentarzach, jaki chcielibyście temat, żebym kolejny poruszył, bo ja, tak jak widzicie, czytam komentarze, robię te odcinki dla Was, a ja Wam już dziękuję. Cześć, na razie.